Usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem. Zrób kilka głębokich oddechów. Z kolejnym oddechem zamknij oczy. Całkowicie się zrelaksuj. Weź głęboki wdech, a z wydechem wypuść wszystko. Jesteś tu i teraz. Obserwuj swój oddech. Zobacz, jak się dziś czuje twoje ciało. Zaobserwuj, jak unosi się i opada z każdym oddechem. Jeśli gdzieś w ciele czujesz napięcie, po prostu oddychaj do tego miejsca. Teraz przenieś uwagę do serca. Połóż na nim dłoń. Poczuj jego bicie. Przywitaj się z nim. I zacznij oddychać do serca. Tak jakby każdy twój wdech i wydech przechodził przez serce. Jeśli w twojej głowie pojawią się myśli, po prostu przenoś uwagę z powrotem do serca.
I poczuj, jak w sercu rodzi się ciepło. Pozwól, żeby to ciepłe uczucie rosło razem z każdym oddechem. Przywołaj obraz bliskich ci osób, które darzysz miłością. I poczuj, jak twoje serce napełnia się uczuciem miłości i czułości. Pozwól sobie poczuć miłość do tych bliskich ci ludzi. Może do jednej bliskiej ci osoby, a może też być ich więcej. Zobacz ich twarze. Z każdym wdechem twoje serce napełnia się białym, złocistym światłem, a z każdym wydechem wysyłasz to światło do bliskich ci osób, które kochasz.
Z każdym wdechem Twoje serce wypełnia się białym, złocistym światłem pełnym miłości. A z każdym wydechem wysyłasz tą miłość i to światło do osób, które kochasz. Cały czas oddychaj do serca i poczuj, jak z każdym Twoim oddechem Twoje serce wypełnia się białym, złocistym światłem, a z każdym wydechem to światło rozchodzi się po całym Twoim ciele. Z każdym oddechem rozpuszczasz się w miłości i wdzięczności płynących z Twojego serca. Pobądź w tym stanie jeszcze przez chwilę. Zrób jeszcze kilka głębokich oddechów.
I powoli wróć do ciała. Poruszaj palcami dłoni i stóp. Odetchnij głęboko. Otwórz oczy. Dziękuję Ci bardzo za to doświadczenie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.